Serdecznie witam pana posła Zielińskiego, który swego czasu był wiceministrem spraw wewnętrznych i przewodniczącym Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Proszę jeszcze powiedzieć, panie ministrze, panie pośle, jakie funkcje pan obecnie pełni w parlamencie?
Witam serdecznie. Szczęść Boże. Obecnie jestem wiceprzewodniczącym Sejmowej Komisji Spraw Wewnętrznych, a także członkiem Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej.
Czyli jest pan kompetentny w zakresie tych pytań, które chcemy postawić dzisiaj w tej trudnej sytuacji, w jakiej znajduje się nasz kraj, państwo polskie. Panie pośle, jak pan skomentuje całą aferę związaną z upublicznieniem części na razie taśm skompromitujących rozmów ważnych osób w państwie przez oczywiście tygodnik Wprost?
Ja bym wolał komentować, prawdę mówiąc, te fakty, które zostały ujawnione, a nie sam fakt ujawnienia, bo to jest zasadnicza różnica.
No, zgoda, tak.
I właśnie największy ból wiąże się z tym, że pod rządami premiera Tuska państwo polskie tak funkcjonuje, jak pokazują te taśmy, bo to świadczy o totalnej, głębokiej degrengoladzie państwa, rządu, ale to ten rząd dzisiaj za państwo odpowiada, więc to jest sytuacja bardzo dramatyczna. Próbuje Donald Tusk dzisiaj główny akcent przenieść na pytanie o to, kto ujawnił, kto podsłuchiwał i kto ujawnił treść tych nagrań, ale to jest sprawa zupełnie dalekorzędna.
Robił podsłuchy, tak.
To w ogóle jest oddzielne zagadnienie, zupełnie nieistotne dla tej sprawy. Dla Tuska oczywiście wygodniej jest mówić o tym, kto nagrywał, kto podsłuchiwał, kto ujawnił, dlaczego.
Bo trzeba powiedzieć, że nie tylko pan premier Tusk, ale również pan prezydent mówią, że nie było złamania prawa przez tych wybitnych polityków, że tak, no wybitnych, no, pełniących ważne funkcje w państwie, tylko szuka się tych, którzy stali za podsłuchami.
Powtarzam, no to jest naprawdę wielka degrengolada, podwójna moralność pokazana jest w tych nagraniach, bo ministrowie, tak jak Sikorski, co innego mówią oficjalnie, a co innego mówią i jak się okazuje myślą naprawdę, kiedy myślą, sądzą, że nie są nagrywani. Rozkład państwa pod rządami Platformy Obywatelskiej i premiera Donalda Tuska jest naprawdę bardzo głęboki i to jest niezwykle niepokojące, to jest dramatyczna sytuacja, dramatyczne zjawisko. Natomiast jeżeli chodzi o złamanie czy nie konstytucji, no oczywiście, że została konstytucja złamana w tej filozofii myślenia i działania, a także w czynach, bo przypomnijmy, że jednym z wątków była kwestia uzgadniania obsady ministra finansów. To nie należy jako żywo konstytucyjnie ani w ogóle w systemie demokratycznym do szefa Banku Centralnego,
No, Bank Centralny jest niezależny.
a tu jest ten wątek. Powinien być niezależny, się okazało, że właśnie nie jest niezależny. I druga sprawa, pojawia się tam wątek w rozmowie ministra Sienkiewicza z prezesem Belką zmiany ustawy o NBP. No, taką drogą się spraw tego typu nie załatwia, nie wolno załatwiać. I jeszcze na koniec wreszcie, może to jest nawet najgorsze, podjęto próbę takich ustaleń i zresztą działania rządu za tym szły później, żeby Bank Centralny włączył się działaniami w sferze finansów państwa w obronę partii władzy przed utratą tej władzy. No przecież to bardzo wyraźnie tam pojawia się ten...
To była kwestia też finansowania chyba inflacji, do druku pieniędzy.
Oczywiście. No dokładnie pojawia się właśnie ten wątek jakby zaangażowania Banku Centralnego w działania, które mają umożliwić Platformie Obywatelskiej pozostanie przy władzy, a nie dopuszczenie do władzy opozycji. Czyli krótko mówiąc, widać bardzo wyraźnie, że Platforma Obywatelska, że ministrowie tego rządu, a więc przez to i premier, bo ja nie sądzę, ani przez moment nie wierzę, że minister Sienkiewicz prowadził te rozmowy bez akceptacji przynajmniej premiera. Nie wiem, czy za pełną wiedzą co do szczegółów, ale na pewno za akceptacją. Bo to
No należy tak domniemywać, bo gdyby był od razu usunięty, to być może, że coś później wyszłoby przeciwko Tuskowi.
oczywiście. No bo to jest wspólny cel całej formacji politycznej Platformy Obywatelskiej i premiera Tuska.
Czy można powiedzieć, że jest to, bo niektórzy twierdzą w różnych rozmowach, że jest to partia przestępcza, bo skoro robi się przestępstwo, no to jest partia przestępcza.
No jest to na pewno sitwa, to jest niewątpliwe, a myślę, że nawet można powiedzieć dużo gorzej. To by było już bliskie tego, o co ksiądz redaktor pyta, że właściwie dzisiaj przy władzy w Polsce jest szajka. Szajka, bo jeżeli ona gotowa jest posunąć się do działań przestępczych, działań niezgodnych z prawem i nawet z Konstytucją Rzeczypospolitej, po to, żeby utrzymać swoje wpływy, być u władzy, no to tego inaczej określić nie można.
Panie ministrze, czy pan przewidywał, zanim jeszcze pan premier skomentuje to wszystko, te wszystkie wydarzenia, że będzie chronił tych, którzy dokonali przestępstwa, którzy działali niezgodnie z konstytucją, że raczej skieruje całą sprawę w tych wystąpieniach medialnych na szukanie winnych związanych z podsłuchem, co nie znaczy, że usprawiedliwia się tych, no właśnie.
Niestety ja się tego spodziewałem, dlatego że już nie raz tak premier Tusk czynił, tak postępował. Ile było afer? Trudno je dzisiaj policzyć.
No chociażby Amber Gold, gdzie również był powiązany syn pana premiera.
Choćby. Oczywiście. I przy wszystkich aferach było podobnie. Winni byli ci, którzy te afery odkryli, zdaniem Tuska, a nie ci, którzy byli ich autorami i aktorami. Przypomnijmy choćby sprawę Afery hazardowej. Kto zapłacił za aferę hazardową? Minister Mariusz Kamiński, który wykrył tę aferę, a nie ministrowie rządu premiera Tuska, którzy byli i inne osoby, które były zaangażowane w tę aferę, które ją stworzyły. I tutaj cała sprawa polega na tym, że premier, a także i prezydent, jak się okazało od wczoraj, próbują przenieść główny ciężar tej całej dyskusji publicznej na pytanie o to, kto stoi za podsłuchami. Wymyślają, że może przestępcze grupy, że może rosyjski wywiad, słyszymy dzisiaj, że może Prawo i Sprawiedliwość.
A jak pan myśli, kto mógł stać za tym? Bo to było dobrze zorganizowane i to byli dobrzy specjaliści.
Wymysły są coraz bardziej księżycowe, a tak naprawdę, skończę tylko tę myśl, nie ma żadnego znaczenia, albo ma to znaczenie dalekorzędne, kto za tym stoi.
Tak.
Ważne jest to, co zostało ujawnione. I w demokracji to powinno być najważniejsze, że ujawniło się przed społeczeństwem coś, co było skrywane. Mianowicie to, że ta władza to jest po prostu zdegenerowana grupa, ekipa, która gotowa jest na wszystko, żeby realizować swoje interesy. A pytanie, kto naprawdę za tym stoi, myślę, że trudne jest dzisiaj do odpowiedzi jednoznacznej, natomiast nawet gdyby stały krasnoludki, ufoludki czy Marsjanie, to powtarzam, nie to jest ważne. Ważne jest to, co zostało ujawnione. Ważne jest to, co ci ministrowie robili, co planowali, jakie podejmowali dyskusje. I tak naprawdę też ten ohydny język nie jest najważniejszy, chociaż on oczywiście też kompromituje i to kompromituje do gruntu, bo jeżeli rządzą nami tacy ludzie, którzy takim językiem się posługują, no to powinno samo w sobie ich dyskwalifikować.
Tak, tak. No w kraju demokratycznym chyba już nie byłoby ich przy władzy.
Zdecydowanie, zdecydowanie. No przecież te słowa plugawe tam padają, rynsztokowe po prostu, ale również nawet nie to jest najważniejsze. Najważniejsza jest ta treść, która za tym się kryje i te działania, działania przeciwko państwu polskiemu, przeciwko narodowi, a za utrzymaniem koterii przy władzy. Myślę, że te podsłuchy i jakby taki spóźniony wobec ich nagrania tych rozmów fakt ujawnienia jest wynikiem walki w obozie władzy.
No właśnie, bo to gdzieś po roku.
Tak to postrzegam. I nie wierzę, ani przez moment nie wierzyłem w to, że mogły tego dokonać pojedyncze osoby, jakby na taki prywatny trochę użytek, jak nie wiem, restaurator, właściciel restauracji, ktoś taki. Moim zdaniem za tym stoją frakcyjne walki w Platformie Obywatelskiej z udziałem służb. Natomiast, i to oczywiście polskich służb, nie myślę tu o rosyjskich, chociaż pewnie Rosjanom takie rządy w Polsce są na rękę, to jest inna sprawa. Ale to
Tak, no bo to nawet dziwne. Myślę, że Rosjanom nie zależałoby, żeby Prawo i Sprawiedliwość przyjęło władzę. Bardziej im odpowiada obecna władza, czyli to nie bardzo pasuje wszystko.
oczywiście ta władza, która jest związana z mową w sprawie katastrofy smoleńskiej choćby, ta władza, która jest na kolanach przed Putinem i ta władza, która Ma takiego ministra jak Sikorski. Niewątpliwie to jest na rękę Rosjanom.
A no właśnie, chciałbym dalej nawiązać do wypowiedzi pana ministra Sikorskiego, który tutaj wiemy, że oficjalnie mówi o pięknym sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, ale co innego w tych wypowiedziach wychodzi, to jest kompromitacja. Co pan myśli o tym, o dalszych naszych stosunkach z Ameryką, czy jak nas może cały świat postrzegać, naszą dyplomację?
Zupełnie właśnie, mówi to minister spraw zagranicznych, nie prywatna osoba, nie ktoś, kto nie ma żadnego wpływu na sprawy międzynarodowe, na pozycję Polski. Mówi ktoś, kto ma na to wpływ, obraża naszych sojuszników, podważa sojusze z Ameryką, ze Stanami Zjednoczonymi. Ja ciekawy jestem, jak się czuje prezydent Obama, czytając, słysząc te wypowiedzi Sikorskiego, rasistowskie zdecydowanie z jednej strony, tu myślę o tej jego murzyńskości, jak to nazwał, o tej cesze, bo tym zdaniem Sikorski obraził i Polaków, i wszystkich, którzy mają inny kolor skóry, łącznie z prezydentem USA, bo tak naprawdę przecież to może tak też uderzać.
Tak, tak. Tak.
Jeżeli mówi to polityk, który za polskie sprawy międzynarodowe odpowiada i to już tyle lat, no to jest bardzo niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczne, bo to grozi zdecydowanym pogorszeniem stosunków naszych z USA. Zresztą one i tak nie są dobre, bo realna polityka prowadzona przez ten rząd jest taka, że nie mamy tarczy antyrakietowej, nie mamy, nie mamy, to zostało zmarnowane przez ten rząd.
A no właśnie, bo wtedy wcześniej dyskutowano o tym.
No oczywiście prezydent Obama też się z tym nie śpieszył, to jest inna sprawa, bo po zmianie administracji amerykańskiej też się zmieniła sytuacja, zmienił się stosunek do obecności amerykańskiej w Polsce, no ale gdyby rząd polski miał inną postawę, to pewnie byłoby też inaczej.
Gdyby właściwie lobował.
Ale tu widać, że Sikorski tak naprawdę jest inny niż to, co mówi oficjalnie. Widać bardzo wyraźnie, że tu jest szczery w tej rozmowie nagranej, a nie w tym, co pokazuje przed kamerami. No i Stany Zjednoczone pewnie to wiedziały wcześniej, a teraz mają dowód w nagraniu jednoznaczny, że właśnie tak jest. Ale to szkodzi Polsce. To szkodzi polskiemu bezpieczeństwu i taki minister powinien być natychmiast odwołany. Problem polega tylko na tym, że ani ministra Sienkiewicza, ani ministra Sikorskiego Donald Tusk nie chce odwołać, bo on jest taki sam. Bo to oni są tacy jak premier, oni są tacy jak cały ten rząd. Przecież to nie jest tak, że minister Sikorski jest zły, a i minister Sienkiewicz zły, a premier Tusk dobry. Nie, oni są wszyscy siebie warci. Dokładnie są tacy sami i dlatego Tusk ich broni. Zresztą broni też i dlatego, że się boi, że jego obóz się posypie, kiedy rozpocznie dymisjonowanie ministrów. Oni są wzajemnie swoimi zakładnikami, bo są tacy sami, wiele o sobie wiedzą. Ministrowie Tuska, sam premier Tusk.
Wie o nich też dużo świat zewnętrzny. Ja przypomnę tylko fakt, którego nie chciałbym rozwijać, ale on jest konieczny do odnotowania w tym kontekście, że świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński nie chciał powołać ministra Sikorskiego na ministra spraw zagranicznych i miał po temu zapewne bardzo poważne powody. My się możemy ich domyślać, jakie, ale też trudno o tym mówić. Natomiast no, te powody musiały być bardzo poważne, skoro prezydent chciał uniknąć tej nominacji, ale konstytucyjnie nie mógł tego zablokować, bo konstytucja nie daje prezydentowi możliwości odmowy mianowania ministra, kiedy premier przedstawia, premier, który potem musi uzyskać jeszcze wotum zaufania w Sejmie, tylko zgodnie z konstytucją brak wotum zaufania w Sejmie mógł spowodować to, że tego rządu z takimi ministrami by nie było. No ale minister Sikorski to, jak widać teraz bardzo wyraźnie, a my się wielu rzeczy domyślaliśmy, a prezydent wiedział o tym, to jest niebezpieczny człowiek w rządzie Donalda Tuska, niebezpieczny dla polskiego bezpieczeństwa. To jest zagrożenie. Minister Sienkiewicz z kolei, no, to jest fatalny minister, jeżeli chodzi o prowadzenie spraw wewnętrznych na co dzień, czyli nadzór nad formacjami mundurowymi, które
On powinien się tym zainteresować, a nie kontaktami z bankiem centralnym.
oczywiście nie jest jego rolą. To kolejny wątek konstytucyjny.
I czy pan wierzy w to, żeby on sam bez zgody pana premiera prowadził takie rozmowy strategiczne?
Nie wierzę, absolutnie nie wierzę. To był interes wspólny ich wszystkich, całej tej ekipy, żeby utrzymać się przy władzy, żeby wygrać wybory. Do tego potrzebna była manipulacja finansami publicznymi. To jest tak mniej więcej to, co się stało na Węgrzech, kiedy Węgrzy odkryli, że byli przez własny rząd poprzedni przed premierem Orbanem oszukiwani. No to kiedy cała to kłamstwo, ta manipulacja, ta pogarda dla spraw finansów publicznych, gospodarki narodowej węgierskiej wyszła na jaw, to ten rząd został całkowicie odsunięty, przegrał z kretesem. Dzięki temu zresztą też w znacznym stopniu premier Orban doszedł do władzy i sprawuje już drugą kadencję swoje rządy i ma sukcesy, podnosi kraj, dźwiga, reformuje.
No i ma sukces.
Polsce jest to samo potrzebne.
Panie pośle, wiemy, że tutaj jest ocena beznadziejna dla tych rządzących i tak dalej. Myślę, że to część zostało ujawnione rzeczy, różnych przekrętów, szkody na rzecz państwa, ale pan jako specjalista, który był szefem służb specjalnych, jak pan oceni osobę nadzorującą nad służbami ministra Sienkiewicza, żeby doprowadzić do tego, żeby ktoś podsłuchał i żeby to nie tyle, że takie rozmowy się odbyły, ale to jest kompromitacja dla służb aktualnych.
No to jest kompromitacja dla służb, ale bardziej dla ministra nadzorującego służby. To jeżeli już o tym mówimy, to oczywiście, no co to za minister, który i co to za nadzór, jeżeli on sam jest Podsłuchiwany, chociaż przecież to nie jest jego polecenie, ani decyzja, ani akceptacja.
Nadzorujących.
Jeżeli służby mogą to zrobić z własnym nadzorującym ministrem, to pytanie, co mogą w ogóle zrobić w kraju służby przy takiej samowoli.
No właśnie, ktoś obcy może podsłuchać.
No, że obcy może coś podsłuchać, to jest jedno, ale co te służby mogą zrobić? One robią, co chcą po prostu.
No właśnie.
Krótko mówiąc, my tutaj już do końca wszystkiego nie wiemy, jak to wszystko wyglądało. Natomiast na pewno minister Sienkiewicz, mając wielką władzę w swoich rękach skupioną, bo ma nadzór nad służbami mundurowymi i specjalnymi. To jest władza, której na przykład my nie mieliśmy w tamtym czasie, kiedy byliśmy przy władzy, bo przypominam, że był osobny minister koordynator do spraw służb specjalnych. Tak być powinno zresztą. To jest zbyt duża władza.
I minister spraw wewnętrznych.
I minister spraw wewnętrznych to oddzielna instytucja, oddzielny członek rządu, i on nadzoruje służby mundurowe, i powinno tak być. Także administrację, tak było MSWiA wtedy, prawda? Potem ten resort podzielono na dwie części, ale dano mu też służby specjalne, likwidując stanowisko ministra koordynatora. Minister Sienkiewicz sobie z tym wyraźnie nie radzi. Służby pod jego kierownictwem, nadzorem działają fatalnie. Nie mają właśnie tego nadzoru, nie mają kontroli. Robią co chcą. Zresztą kondycja polskich służb specjalnych w tej chwili jest bardzo słaba. Zarówno cywilnych, jak i wojskowych, i tych wywiadowczych, i kontrwywiadowczych. To jest oddzielne zagadnienie, o czym należałoby pewnie też więcej rozmawiać. Doprowadzono właśnie do zaniku właściwych funkcji służb specjalnych, a one zajmują się tym, czym się zajmować nie powinny.
Nie powinny zajmować.
Ale jeszcze raz wracam do głównej jakby myśli, gdy rozmawiamy o podsłuchach i o tym, co się z tym wiąże, to wydaje mi się, że najważniejsze jest to, że ujawnia się przez te podsłuchy to, jacy są ministrowie, jaki jest premier, jaki jest rząd, jaki jest szef banku centralnego.
I jaki jest rząd, tak?
Gdyby oni byli moralni, gdyby oni byli konstytucyjnie w porządku, gdyby oni dbali o państwo, gdyby oni swoją postawą i wypowiedziami troszczyli się o Polskę, a nie o swoje interesy partyjne bądź jakieś koteryjne, to mogliby ich wszyscy nagrywać i nic złego by w tym nie było.
Tak. No, niedawno jeden z proboszczów powiedział w związku z ostatnią Ewangelią, że papież Jan Paweł II Święty w różnych sytuacjach prywatnych wypowiadał się i nie bał się żadnych nagrań i niczego się nie wstydzi, chociaż żartował, różne rzeczy mówił i poważnie, i niczego się nie wstydził.
Czego by... No dokładnie tak.
I tak samo tutaj. Można sobie żartować, prywatne rozmowy prowadzić, ale to wskazuje na to, że te działania tego rządu są na szkodę państwa i obywateli.
Dokładnie tak. Oczywiście. Oczywiście, jeżeli ktoś jest moralny, jeżeli ktoś zachowuje się, postępuje zgodnie z prawem, to niczego się nie boi.
Tak. Niczego się nie boi, tak.
To można go podsłuchiwać. Podsłuchy są niebezpieczne dla tych, którzy chcą coś ukryć, czyli kombinują, kręcą, mataczą, łamią prawo, postępują w sposób przestępczy bądź bliski przestępczości, ci się boją.
Ukryć, tak.
W normalnych warunkach państwowych tego typu sprawy nie powinny być niebezpieczne, jeżeli by byli przy władzy moralni ludzie. Mogą być tylko zagrożenia związane z tym, że powiedzmy obce państwo, obcy wywiad dowie się o czymś, co powinno być polską tajemnicą. Ale tu nie chodziło o te sprawy, tu chodziło o wewnętrzne rozgrywki po to, żeby Tusk i jego ekipa mogła się utrzymać u władzy.
Tak. Panie pośle, Prawo i Sprawiedliwość jako największa partia opozycyjna proponuje rząd techniczny, później przedterminowe wybory. I to jest zgoda, ponieważ uważacie państwo, że te wybory mogą być sfałszowane i nie dążycie do tego, żeby był wasz przedstawiciel na czele tego rządu. I pytanie, czy znajdziecie państwo odpowiednią grupę posłów potrzebnych do zrealizowania tego scenariusza i czy można domniemywać, że partie opozycyjne, które nie chcą poprzeć tego waszego planu, bardzo słusznego, że mogą być w jakimś zmowie z PO i z koalicją rządzącą?
Oczywiście, że są i w zmowie, i są złączone interesami. No, PSL jest złączony interesami bardzo bezpośrednio, stanowiskami, które ma, tymi elewarami, tym wszystkim, co mają w spółkach.
A SLD, bo też no, w wielu miejscach mówiono o tym, że kokietują jak gdyby z PO.
Nie no, SLD wyraźnie chce pomóc Tuskowi. Ich wniosek o to, żeby premier wytłumaczył Sejmowi, no, co się dzieje, co się wiąże z tymi taśmami, no to po prostu jest przywoływanie tego, kto jest temu winien, żeby to tłumaczył społeczeństwu.
No to tłumaczy premier cały czas, żeby usprawiedliwić to.
No, tu już nie ma czego tłumaczyć. Taśmy pokazały, z czym mamy do czynienia. Tu wypowiedź premiera, która przewidziana jest, ta informacja na jutro na posiedzeniu Sejmu, nic nie wniesie. On będzie kombinował, będzie mataczył, będzie kręcił, będzie oczywiście próbował oskarżyć tych, którzy podsłuchali, a nie tych, którzy prowadzili te niezgodne z prawem i jakąkolwiek moralnością i zasadami demokracji działania. No to leży w jego interesie. Podsuwa mu takie rozwiązanie Miller, czyli jego cichy sojusznik tak naprawdę. Palikot z kolei, przypomnę, były działacz, czyli to wysokiego szczebla PO, wiceprzewodniczący PO swego czasu, podsuwa inne rozwiązanie, żeby ochronić rząd Tuska. Mianowicie zgłasza wniosek o rozwiązanie Sejmu, wiedząc, że 307 głosów w Sejmie nie będzie.
No nie, nie zdobędą.
Czyli to jest taka próba spuszczenia powietrza z tej sprawy, żeby właśnie postawić niby radykalny wniosek. Skoro jest problem, no to rozwiążmy parlament, niech będą wybory, będzie nowy rząd, ale on doskonale wie, że to jest niemożliwe, to jest nierealne. W związku z tym stawianie takich postulatów nierealnych w istocie jest wyciągniętą ręką pomocną, dłonią dla Tuska, a nie próbą jego rozliczenia. Realistyczny jest nasz wniosek Prawa i Sprawiedliwości, żeby zgłosić zgodnie z konstytucją Wniosek o wyrażenie przez Sejm tak zwanego konstruktywnego wotum nieufności, to znaczy, żeby odwołać rząd, wskazując jednocześnie kandydata na premiera. I gdyby te partie, o których mówimy, te kluby sejmowe były rzeczywistą opozycją, to by to poparły, bo do tego potrzeba 231 głosów, a nie 307 jak do rozwiązania Sejmu, całego parlamentu przez to.
Parlamentu.
I 231 głosów byłoby, gdyby ci, którzy mienią się być opozycją, zagłosowali za tym wnioskiem i gdyby zechciał to poprzeć PSL. Wicepremier, szef PSL-u, pan Piechociński, tańczy, że tak powiem, obrotowo w tej chwili.
Bo nie wiedzą, jak się zachować.
Słowa co innego znowu znaczą. Mówi, że jeżeli się nie wyjaśni tego do wakacji, po wakacjach, to wtedy może być rozważany wariant wcześniejszych wyborów. No to oczywiście jest gra.
No mogą być jakieś nowe rzeczywistości, media coś mogą wymyśleć i tak.
To jest gra na przeciąganie w czasie, to jest tak naprawdę znowu gra na obronę, ochronę, osłonięcie tego rządu, w którym PSL uczestniczy. Pewnie PSL chce znowu ugrać jakieś kolejne stanowiska dla swojej partii. Oni są w tym mistrzami świata w zabieganiu o kolejne stanowiska, które leżą w dyspozycji rządu, władzy. Oni zawsze o to dbali, zresztą to jest w ogóle ich siła potem wyborcza. No, ten wielki elewar, którego mieliśmy pewną próbkę przy tej aferze elewarowskiej, ja tę nazwę rozciągam na całe królestwo PSL-u, bo to w zasadzie jest jeden wielki elewar. No to to jest coś, co oni budują, wzmacniają i pewnie będzie znowu targ.
Czyli jedni i drudzy są umoczeni po prostu.
Oczywiście będzie targ, że PSL coś znowu wynegocjuje dla siebie. Władza pewnie ta przetrwa. Na pewno niestety nie mamy tutaj większych szans, żeby znaleźć ten większy 231 głosów. Jesteśmy realistami, ale dajemy też szansę.
I to będzie świadczyło o tym, jeżeli ktoś przeciwko tej strategii waszej, jako tej największej partii opozycyjnej zagłosuje, to będzie świadczyło o tym, że popierają te przestępcze, że tak powiem, działania Donalda Tuska i jego rządu.
Dokładnie tak. Popiera i bierze odpowiedzialność, współodpowiedzialność za to, bo kto jeszcze nie widzi tego straszliwego zła i chce je obronić, no to bierze odpowiedzialność za to zło.
Odpowiedzialność, tak.
I zobaczymy, jak będą głosować te wszystkie kluby i partie. Tylko Prawo i Sprawiedliwość ma możliwość matematyczną zgłoszenia wniosku o konstruktywne wotum nieufności, bo mamy wystarczającą liczbę posłów. Ci pozostali wszyscy nie mają. Powinni to poprzeć, no ale wczorajsze rozmowy, na które nie przyszli ani przedstawiciele SLD, ani PSL-u, świadczą o tym po prostu, że te partie chcą ochronić rząd Tuska. Dla nich to jest wygodne. Powtarzam, no, PSL korzysta z tego bardzo bezpośrednio i szeroko, z tych konfitur władzy, nazwijmy to, a SLD też swoje szanse upatruje w sojuszu z Platformą Obywatelską teraz i myślało dotąd, na pewno myślał sojusz o tym, żeby może kiedyś była koalicja formalna między Platformą a SLD. Ta wizja się odsuwa, bo Platforma na pewno Obywatelska straci mocno w sondażach, przegra następne wybory parlamentarne, to nie ma najmniejszych wątpliwości, czas na to zresztą najwyższy, powiedziałbym, bardzo, bardzo najwyższy.
Nawet niektórzy którzy ich popierali, to w mediach wypowiadają się, że mogą mieć 20%.
Tak. Tak, ale może mniej, mam nadzieję, że mniej, bo
Ale mówię, że ci, którzy im sprzyjali, chociażby pan Marcinkiewicz Kazimierz mówił, że 20% mogą mieć.
to się wszystko... Tak, to się wszystko posypie ostatecznie, ale oni chcą przetrwać ten rok, czy rok z kawałkiem jeszcze do wyborów. Jeszcze liczą na to, że coś się zdarzy, że jeszcze zamanipulują, że jeszcze opinię publiczną zmylą po raz kolejny. Liczą też na to, że to też bardzo ważny aspekt, że jeszcze będą mogli kupić, że tak się wyrażę, wyborców decyzjami finansowymi, choćby dlatego, że kończy się ta obecna perspektywa Unii Europejskiej, a zaczyna się następna. W 2015 roku będą już dzielić środki z nowej perspektywy i na pewno zechcą tego narzędzia używać dla wyborów. No oczywiście wiedzą doskonale, Donald Tusk wie, że po wyborach do władzy już jego nikt nie dopuści, do władzy on nie wróci. Więc dla niego to są ostatnie miesiące, ostatni rok i będzie się bronił czterema, że tak się wyrażę, i broni się, ale to bardzo szkodliwe jest dla Polski. Nasz wniosek będzie postawiony, zresztą już jest złożony wniosek o odwołanie ministra spraw wewnętrznych, bo to taka była dynamika wydarzeń.
Panie pośle,
Ten wniosek jest, mówimy, sprawdzam dla wszystkich ugrupowań, się okaże, kto chce naprawy Polski, a kto chce tego, żeby ona pogrążała się w tej degrengoladzie.
musimy kończyć. Bardzo dziękuję za obecność w studio.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że jak ta sprawa będzie do końca wyjaśniona, jeszcze spotkamy się tutaj. Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był pan Jarosław Zieliński, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję, szczęść Boże.